Zauważyłam też na wielu pokazach, na których Pani się pojawia, że Pani się bawi modą już teraz. Na przykład na pokazie młodych projektantów Fashion Awards, dresy fajne, fajne okulary.
Tak.
Widzę, że już.
Bardzo mi jest miło, że Pani to zauważyła i doceniła. Faktycznie zaczynam się tym bawić. Zaczynam mieć jakiś swój styl, nie boję się. Lubię eksperymentować. Oczywiście to się wiąże z dużym ryzykiem, <laughs> że ktoś skrytykuje, ale to też świadczy o tym, że osoba, która właśnie w ten sposób się ubiera, ma charakter, ma osobowość i jednocześnie ma coś do powiedzenia.
No tak, bo jest się pod obstrzałem, tak? W czym Pani się czuje najbardziej sexy?
W małej czarnej. Mała czarna, wytaliowana, najlepiej cała wąska, ale jak ma szeroki dół, to też może być, ale musi być podkreślona talia.